Do tego, że w legionowskim żłobku po prostu się dzieje, jego dyrekcja zdążyła już wszystkich przyzwyczaić. Tym razem na żłobkową tablicę trafił projekt z pierwszej pomocy przedmedycznej.
Z nieszczęśliwymi zdarzeniami mamy do czynienia właściwie każdy z nas, tak, na swoim podwórku. I im więcej jest wiedzy w nas i lepszego przygotowania, tym jesteśmy my bezpieczniejsi, ponieważ no co jest najważniejsze? Zdrowie, prawda? I wszyscy się o nie troszczymy, więc zatroszczmy się o te nasze najmniejsze dzieciątka.
Wszyscy pracownicy żłobka tego typu szkolenia mają już za sobą. Rodzice szkolą się od niedawna. Do tej pory odbyły się dwa kursy. W sobotnim, podobnie jak w poprzednim, wzięło udział 20 osób.
W wielkiej właśnie uprzejmości władz miasta otrzymaliśmy 50% dofinansowania do tego kursu pierwszej pomocy, więc jest wielkie zadowolenie również rodziców, bo jest zmniejszony koszt znacznie. I mam nadzieję, że nie będzie to drugie i ostatnie spotkanie, tylko będziemy organizować kolejne.
Taką nadzieję mają również rodzice. Jak twierdzą, inicjatywa dyrekcji Legionowskiego Żłobka to odpowiedź na stawiane od dłuższego czasu pytania o bezpieczeństwo najmłodszych.
Myślę, że to jest wspaniałe przedsięwzięcie dla rodziców, którzy mają pociechę małe, małe dzieci w domu. Zawsze przydaje się taka wiedza, ponieważ różne są sytuacje i dzięki takim szkoleniom będziemy mogli pomóc nie tylko naszym dzieciom, ale też wszystkim, którzy będą w potrzebie.
Kurs trwał 6 godzin lekcyjnych. Szkolenia prowadziła praktyk ratownictwa i wykładowca Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu Beata Łaziuk. Zajęcia składały się z części teoretycznej i praktycznej, podczas której każdy rodzic mógł ćwiczyć na fantomie. Przy reanimacji liczą się jednak nie tylko umiejętności. Najważniejsze to zachować zimną krew i natychmiast podjąć działania ratownicze.
Oceniła, czy maleństwo jest przytomne, czy nieprzytomne, albo dziecko, albo niemowlak. Jeżeli jest nieprzytomne, jeżeli stwierdzi, że jest nieprzytomne, to czy jest oddychające, czy też nieoddychające. Jeżeli okaże się, że jest nieoddychające, no to jak najszybciej musimy rozpocząć wykonanie resuscytacji krążeniowo-oddechowej.
Czyli powtarzać cykle 5 oddechów na 30 uciśnięć serca.
Jeżeli chodzi o uciski, więc u niemowlaka te uciski wykonuje się dwoma palcami, a u dziecka jedną ręką. Nadgarstkiem jednej ręki na środku klatki piersiowej. Na środku klatki piersiowej. Prosimy się nie bać wykonywać tych uciśnięć, bo nowe wytyczne, które weszły w roku 2010 w życie, mówią o tym, że w głąb klatki piersiowej u dziecka musimy uciskać do 5 cm.
Tylko wtedy reanimacja może być skuteczna. Trzeba też pamiętać o tym, aby jak najszybciej wezwać pogotowie. Najbliższe szkolenia z pierwszej pomocy dla rodziców zostaną zorganizowane najprawdopodobniej na początku przyszłego roku. Szczegółowych informacji należy szukać w legionowskim żłobku.